Przejazd dróżką, która jest nad odnogą Oławki. Ścieżka wysypana żwirkiem, dlatego tak słychać szum opon. Tam jakaś poniemiecka budowla z krzakami, której znaczenia nikt nie potrafi odgadnąć. No i miejsce, gdzie zawsze dużo wędkarzy jest. A jeden na pewno. Dzień dobry. Oławka jest tak zarośnięta, że nawet jak są tu łabędzie, to ich nie widać. Sporo trzciniaków za to jest. A tam dalej te drzewka, za Oławką jest strzelnica. No i mostek. Takich mostków w parku są dwa. Tutaj przychodzą z psami. Psy się tutaj doskonale pruszczą. I dzieciaki. O, grzywacz.
W czasie powodzi to pod mostkiem ledwie, ledwie był prześwit. No i tutaj w poręczach też są w barierkach ślady wojny, ślady kul. I tu jest jeszcze jedna odnoga Oławki. Ta w tym roku jest całkowicie zarośnięta i trzciną, a woda pokryta gęstą warstwą rzęsy. A mimo wszystko tam dalej jest para łabędzi z 5 lub 6 młodymi. Jeżeli wiatr jest inny i tą rzęsę gdzieś przegna, to jest już też sporo wędkarzy. O, kaczki. Taś, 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 taś. Samica z młodymi, młode już nawet spore. No, kaczki lubią rzęsę. Ale takiej ilości nie zjedzą nawet całe stada. No, trochę wiatr wypędził. Tam przy warach jest gniazdo łabędzi, ale gdzie one są teraz? Może uda się gdzieś tu w tych trzcinach namierzyć. Ale tu lubią przychodzić, tu ludzie karmią. Trawa wydeptana jest dookoła. Dziś wyjątkowo pusto w parku. Może dlatego, że godzina wczesna. Grążele kwitną albo nenufary.
Dobry. W zeszłym roku tu jeszcze można było dojść do wody. W tym roku już nie ma nic. Tam dalej jest plac zabaw. Mamy z dziećmi przyjeżdżają. A tu cała plantacja żywokostu. Pszczółki pracują i trzmiele. W zeszłym roku, o tutaj przy tych schodkach, ja karmiłem łabędzie i kaczki. W tym roku jest to coraz bardziej zarośnięte. To przypływały na sygnał klaksonu. No i tu najczęściej się kończyły moje wyprawy. Tam jeszcze jechałem do końca, później w prawo. A tutaj jedziemy do głównej ścieżki. O, przed nami widać na ścieżce kosy. Nie kosy, drozdy. O, i tu już jechałem w kierunku wyjazdu.